26 listopad 2020 rok. Ewangelia Jana. Ja tu mam holenderską Biblię i przeczytam wam fragment Ewangelii Jana, rozdział Hoofdstuk, rozdział pierwszy, werset pierwszy. In den Beginnen was het Wort. En het Woord was bij God. En het Woord was God. Tu też jest Ewangelii Jana, Ewangelii Brata w Chrystusie. Też rozdział pierwszy, werset pierwszy. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Werset 14 po holendersku. Tak więc Słowo stało się ciałem. Johannes, Jana, rozdział pierwszy i werset 14. En het woord is vlees geworden en heeft onder ons gewoond. En wij hebben zijn heerlijkheid aanschouwd, een heerlijkheid als de eengeboren van de Vader, vol van genade en waarheid.
A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Ewangelia Jana, brata w Chrystusie, rozdział 4 i werset 23. Ja to powiem po holendersku, następnie przeczytam też po polsku. Maar er komt een tijd. En die tijd is nu gekomen, dat wie de Vader echt aanbidt, hem aanbidt in geest en waarheid. De Vader zoeken mensen die hem zo aanbidden. Wat God is geest, dus wie hem aanbidt, moet dat doen geest en waarheid. Lecz nadchodzi godzina, i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie. Bo i Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. Ewangelia Jana, rozdział 14, werset 17. De Geest van de waarheid. De wereld kan hem niet ontvangen, want zij ziet hem niet en kent hem niet. Jullie kennen hem wel, want hij woont in jullie en zal in jullie blijven. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi i nie zna. Wy go znacie, bo przebywa wśród was i w was będzie.